No oczywiście, że pamiętam, miałem wtedy dziesięć lat, zaczynałem trenować w Pelikanie Łowicz. Od początku grałem ze starszymi kolegami i, i tak było przez kilka następnych lat, ale pierwszy trening był dla mnie taki no, wyjątkowy, bo rodzice mnie oczywiście zaprowadzili. Pamiętam ten trening dokładnie na, na głównym stadionie Pelikana Łowicz, także miło wspominam. Wydaje mi się, że Ronaldo, oczywiście z Brazylii, to jego gra mi się najbardziej podobała. No, był bramkostrzelny, grał efektownie, efektywnie, szybki, dobry technicznie, także wydaje mi się, że, że nie tylko, nie, nie tylko moim był idolem, tak jak teraz jest idolem młodych chłopców Ronaldo czy Messi, także w tamtych czasach właśnie dla mnie idolem był Ronaldo. To znaczy, no, do tej pory to na pewno, tak jak rozmawialiśmy, ta, ta kontuzja, która wykluczyła mnie na, na trzy miesiące z piłki nożnej, no dla mnie trwało to tro, trochę dłużej, bo ponad cztery miesiące, bo po tym jak wznowiłem treningi, to jeszcze nie byłem w stu procentach taki przygotowany i w głowie mi siedziało, że miałem poważną kontuzję i, i bałem się wielu rzeczy na boisku zrobić, które teraz, dzisiaj robię już normalnie. To, to był taki najtrudniejszy moment i no było kilka takich mniejszych y, takich problemów, w których y, wiadomo, jako młody zawodnik chciałem cały czas grać, czasem ta forma y, nie była najwyższa, tam y, też z jakąś krytyką się spotykałem. Y, no, denerwowałem się przez to i też moja ta forma jeszcze jak grałem w Legii nie była taka ustabilizowana, tylko były te wahania formy i, i ale to już, to już jest za mną i to, to udało mi się przezwyciężyć.
To znaczy tak, do, do pierwszej reprezentacji to pamiętam, to było za trenera Franciszka Smudy na mecze z Rumunią i Kanadą. I na oficjalnej liście nie byłem i pamiętam, że Irek Jeleń chyba, czy nie, Paweł, Paweł Brożek doznał kontuzji i zadzwonił do mnie mój menadżer i powiedział, że, że muszę się stawić, pojechać na kadrę do Bydgoszczy na zgrupowanie. No i, i na początku oczywiście nie wierzyłem, bo miałem wtedy osiemnaście lat chyba i ciężko mi było sobie to, to wyobrazić, ale później przeczytałem oficjalnie w internecie, że jestem powołany na tej kadrze i, i to było na pewno y, y, to powołanie, które oczywiście pamiętam najbardziej. To znaczy, wydaje mi się, że trener no, powinien mieć przede wszystkim dobry kontakt z młodymi zawodnikami i, i dużo, dużo przede wszystkim zajęć z piłką, nie tam jakieś tam ganianie tam po lasach czy coś takiego, bo to też kiedyś się zdarzały takie, takie historie, że też miałem takie treningi, a, a mało, mało tych treningów z piłką, gdzie później w tej dorosłej piłce może tych treningów z piłką brakować, tam wytrzymałość tam zawsze jakoś można poprawić, ale kiedy jest się małym chłopcem, to trzeba jak najwięcej, najwięcej czasu spędzać z piłką. Moja rada dla Was jest taka, żeby, żebyście przede wszystkim cały czas wierzyli, że możecie zostać prawdziwymi, dobrymi piłkarzami i nie zniechęcać się, jeżeli coś oczywiście nie wyjdzie, tylko cały czas iść do przodu bez, bez względu na okoliczności. Przede wszystkim musicie chcieć i lubić to, co robicie.